Budowanie pewności siebie i pozytywnego myślenia. Witaj w czwartej lekcji naszego kursu Techniki przełamywania barier osobistych. Dzisiaj będziemy rozmawiać nad budowaniem pewności siebie i pozytywnego myślenia. Jeśli chcesz przełamywać swoje osobiste bariery, no to teraz będę przedstawiał Ci siedem punktów i zaczynajmy odcinek. <laughs> Numero uno. Poznaj swoje wartości. Pierwszym krokiem w budowaniu wartości jest zrozumienie i akceptacja własnych wartości. Zastanów się, co jest dla Ciebie najważniejsze w życiu i jakie są Twoje główne cele. Pisanie dziennika wartości może pomóc Ci lepiej zrozumieć, co naprawdę cenisz. Numer dwa. Ustal realistyczne cele. Ustawienie osiągniętych celów to fundament budowania pewności siebie. Cele powinny być wyzwaniem, ale jednocześnie realistycznym do osiągnięcia. Każdy osiągnięty cel zwiększa Twoją wiarę w własne możliwości. Trzy. Pracuj nad swoją postawą. Pozytywne myślenie jest kluczowe dla pewności siebie. Staraj się eliminować negatywne myśli i zastępować je pozytywnymi afirmacjami. Praktykuj medytację, mindfulness, aby lepiej zarządzać swoimi myślami i emocjami. Numer cztery. Dbaj o swoje ciało. <laughs> Pewność siebie jest również związana z postrzeganiem swojego ciała. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta i odpowiednia ilość snu mogą znacząco poprawić Twoje samopoczucie, no i obraz całego siebie. Cinco. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi. Osoby, które nas otaczają, mają ogromny wpływ na nasze myśli i samopoczucie. Staraj się spędzać czas z ludźmi, którzy są pozytywni, którzy wspierają, którzy w jakiś sposób inspirują Cię do rozwoju. Mm. Nie daj się wciągnąć ludziom, którzy codziennie narzekają. Numer sześć. Nie bój się porażek. Porażki są naturalną częścią procesu uczenia się i rozwoju. Zamiast obawiać się niepowodzeń, ucz się na nich i traktuj je jako krok do przodu. Każda porażka to cenna lekcja, która przybliża Cię do sukcesu. No i wreszcie krok siódmy. Świętuj swoje sukcesy. Niezależnie od tego, czy są one wielkie, czy są one małe, ważne jest, aby je docenić i świętować. Dzięki temu budujesz pozytywne skojarzenia z własnymi działaniami i wzmacniasz swoją pewność siebie. Pracując nad tymi siedmioma aspektami, stopniowo zbudujesz silną pewność siebie oraz pozytywne nastawienie, które będą Twoim największym sojusznikiem w przełamywaniu barier osobistych. Pamiętaj, że każda zmiana wymaga czasu i cierpliwości, więc bądź dla siebie wyrozumiały i konsekwentny w dążeniu do celu.
Zapraszam do kolejnej lekcji, gdzie będziemy kontynuować naszą podróż przez świat techniki przełamywania barier osobistych. Do zobaczenia.